Szanowni Państwo, kolejną osobą, którą pragniemy uhonorować laurem, uhonorowaliśmy laurem, był znany zapewne wszystkim, którzy czytają portale blogerskie, kapitan żeglugi wielkiej Tomasz Mierzwiński, bloger Seawolf. Niestety nikt z jego rodziny dzisiaj nie mógł ze względów praktycznych tu przybyć, ale jest jego przyjaciel Leszek Makowiecki. Poprosimy o odebranie nagrody i kilka słów o Seawolfie, który był dla mnie bardzo interesującą postacią. Żeglował, a serce miał w Polsce.
Dzień dobry Państwu. Miałem to szczęście, że osobiście znałem Seawolfa. Większość z Was czytywała go na portalach. Zapewne wszyscy wiecie, o czym pisał Seawolf i czym zasłynął. Tajemnicą Poliszynela jest to, że wszyscy profesjonalni dziennikarze mówią teraz Seawolfem. Używają pojęć przez niego wymyślonych, czy pancerna brzoza, czy seryjny samobójca, czy pan prezydent oby żył wiecznie, czy dziurawy Stefan, tęczowy Rychu i tak dalej, i tak dalej. Rzecz w tym, że Tomasz Mierzwiński postawił bardzo wysoko poprzeczkę blogerce całej, dlatego że on był po pierwsze bardzo odczytanym człowiekiem, po matce polonistce odziedziczył talent pisania skrótowego, dowcipnego przede wszystkim, bo tym wyróżniały się jego blogi. Był doskonale zaznajomiony z polską historią, ale przede wszystkim, co jest najważniejsze, był wielkim patriotą i bardzo, bardzo uczciwym człowiekiem. Kiedyś, kiedy w tych rzadkich chwilach, kiedy nie pływał, spotykaliśmy się właśnie przy piwku i wraz z grupą ludzi z sercami po prawej stronie z Trójmiasta naprawialiśmy świat. Zapytałem go, czy za to, co robi, spotka go i w ogóle nas jakaś nagroda w przyszłości. A on wtedy się roześmiał i powiedział, że za takie jątrzenie i dzielenie, jakie jest naszym udziałem, to nagrody dają zwykle pośmiertnie. I patrząc na tę nagrodę, no podziwiam ponownie jego przenikliwość. Często wracam do jego alfabetu Seawolfa, Państwu również polecam, dlatego że nic, co tam jest zamieszczone, nie starzeje się. Wszystko to, co analizował, o czym pisał, z czego szydził, w dalszym ciągu jest aktualne. To troszkę bolesne. Ale cóż, tak musi być. Cóż zostanie po blogerach? No chyba niewiele, dlatego że blog żyje kilka dni, potem przemija. On, wiedząc, że umiera, nam jeszcze wtedy nawet tego nie mówił, spiął się i w krótkim tempie, chyba 2 tygodni, Zrobił taką kwintesencję swoich przemyśliwań i wydał alfabet Seawolfa, który teraz jest bestsellerem wydawniczym. Jego przyjaciele, ze mną również, staramy się, i to dojdzie do skutku na pewno, wydać zebrane blogi Seawolfa. Pisał bardzo dużo. Od czasu katastrofy smoleńskiej pisał codziennie, czasami dwa razy dziennie. Publikował to na 5 portalach, tłumaczył jeszcze na 6 angielski. No cóż, no, obserwowałem kiedyś dyskusję blogerów o znanych nazwiskach czy pseudonimach, którzy zastanawiali się głośno, kto to jest ten Seawolf. Prawdopodobnie to jest grupa ludzi, bo to jest niemożliwością, żeby jeden człowiek był tak płodny, tak dowcipny, tak inteligentny, tak wyrafinowany i tak dotkliwie atakujący swoich oponentów. No, wiecie Państwo, że u Seawolfa cięty język i logika myślenia szły w parze. Tego się bardzo bali wszyscy, którzy czuli się jego oponentami, którzy byli potem jego wrogami. Najbardziej bali się śmieszności. I on tej śmieszności im dostarczał w dużych ilościach. Cóż, zakładam, że blogi Seawolfa, podzielone być może na podróżniczy i na polityczny, ukażą się już wkrótce. Mam obiecane to w wydawnictwie. Chciałbym podziękować w imieniu dzieci Seawolfa, Agnieszki i Kornela. Mają aktualnie sesję egzaminacyjną. Dostałem od nich błogosławieństwo, żeby pozdrowić wszystkich Państwa, podziękować za wsparcie wszelakie, jakiego doświadczyli po 1 maja, czyli po śmierci ojca. Myślę, że będzie z nich pociecha, ponieważ wykazują talenty ogromne po ojcu. Jeśli już skończą te studia, to włączą się prawdopodobnie i będą godnie kontynuować pracę ich ojca. Ja pozwolę sobie zamiast omawiania laudacji jakiejś takiej przeczytać może coś, co napisałem krótko po 1 maja, żeby jakoś na swój sposób, może bardziej poetycki, podsumować to moje prywatne pożegnanie z Seawolfem. Zatrzaśnięto nad tobą trumny ciężkie wieko. Pożegnano blogera, ojca i człowieka. Wypito za twą pamięć, polecono Bogu i znicza zapalono przed ostatnią drogą. Lecz ja wciąż nie kasuję twego telefonu, kroku zwalniam, gdy mijam róg twojego domu. Na blogach wypatruję ikonki okrętu, szukam maili od ciebie wśród spamu odmętów. Dwie miłości cię wiodły, ojczyzna i morze. Obu serce oddałeś i wszystko, coś stworzył.
Byłeś nam jak latarnia, jak gwiazda polarna, pośród mielizn podłości, pośród traw zaprzaństwa. Gdzie dziś twoi prześmiewcy, lemingowe burki, sprzedajni ujadacze, internetne szczurki? Żyli światłem odbitym, grzali się w twej sławie. Gdy zabrano im słońce, odeszli w niepamięć. Nie wiem, ile nam jeszcze nowy dzień przyniesie seryjnych samobójców, brzóz pancernych w lesie. Co wymyślą flanelki mediów z prawdą sprzecznych? Czym błyśnie pan prezydent, co by żył wiecznie? A tyle jeszcze mogłeś nowych ksiąg otworzyć, tyle myśli niesfornych do głów naszych włożyć. Odszedłeś nazbyt wcześnie, ledwieś tu zagościł. Braknie nam dziś twych żartów, odwagi, mądrości. Żegluj spokojnie, wilku, płyń w Charona łodzi. Wszak zasiałeś już ziarno, ono właśnie wschodzi. My kurs twój ochronimy przed dryfem niewoli, bo alfabet Seawolfa będzie nam busolą. Myślę, że Seawolf, mimo tego, że, jak już mówiłem wcześniej, blogi żyją krótko, zostanie długo, długo w naszej pamięci jako człowiek prawy, uczciwy, wielki patriota. O jego wrażliwości świadczy to, że mimo że twardy kapitan dowodził wielkimi statkami pasażerskimi, tak jak Queen Elizabeth II na przykład, to jednak potrafił się wzruszyć, potrafił rozpłakać się przy jakiejś wrażliwej, historycznej piosence. I tego jego wsparcia, jego mądrości mi osobiście również będzie bardzo brakowało. Serdecznie dziękuję wszystkim Państwu. I za tę nagrodę zwłaszcza.